Umiłowany ludu Boży. I tak wspólnie z Bożą i ludzką pomocą dotrwaliśmy do końca nowenny przed uroczystością Świętej Kingi. Dzisiaj tę nowennę kończymy, a jutro uroczystość. Każdy z nas, kto jutro przyjdzie do świątyni, żeby uczcić Świętą Kingę i będzie w stanie łaski uświęcającej, tak jak prosiłem, żeby wszyscy byli do spowiedzi, będzie mógł zyskać odpust zupełny, czyli darowanie kary za grzechy. Wiele osób chodzących do świątyni ma przekonanie, że spowiedź zamyka wszystko. Nie. W sakramencie pokuty i pojednania otrzymujemy odpuszczenie grzechów, ale pozostaje jeszcze kara za te grzechy, o czym zapominamy. I tę karę za grzechy możemy zmywać właśnie zyskując odpusty. Jutro będziemy mogli zyskać odpust zupełny, czyli całkowite darowanie kary za grzechy. Ale nie jest to takie proste. U świętej Teresy można przeczytać zdarzenie, jak miała wizję, patrząc, kto danego dnia na świecie zyskał odpust zupełny. Okazało się, że nie jest to takie proste. Zobaczyła, że na całym świecie któregoś dnia tylko trzy osoby zyskały odpust zupełny, czyli całkowite darowanie kary za grzechy. Jakie są warunki, żeby zyskać odpust zupełny? Stan łaski uświęcającej, przyjęcie Chrystusa w Komunii Świętej, wyzbycie się przywiązania choćby do grzechu lekkiego, dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, nie w intencji Ojca Świętego, tylko w intencjach, które On nosi w sercu. I praktyka, za którą można zyskać odpust zupełny, czyli jutro wzięcie udziału w uroczystości ku czci Świętej Kingi. Odpust zupełny możemy zyskiwać raz dziennie, ale odpust cząstkowy możemy po wielekroć razy w ciągu dnia. I wiele osób uważających się za wierzących nie wie, że za każdorazowe odmówienie tej ulubionej przez nas modlitwy pod Twoją obronę możemy zyskać odpust cząstkowy. Za modlitwę Aniele Boży Stróżu mój możemy zyskać odpust cząstkowy.
Tutaj w naszej świątyni codziennie jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Za półgodzinne adorowanie Jezusa wystawionego w Najświętszym Sakramencie każdego dnia możemy zyskiwać odpust zupełny, jeśli spełniamy te warunki, o których mówiłem wcześniej. A gdybyśmy się tutaj o piętnastej zgromadzili w kościele w kilka osób i odmówili koronkę do Bożego Miłosierdzia, również zyskamy odpust zupełny. Święty Jan Vianney kiedyś nauczał swoich wiernych, mówiąc im tak: trzeba dziękować Bogu za łaski odpustów, które uwalniają od kary za grzechy. Jakże często marnujemy odpusty, jakbyśmy w czasie żniw deptali zboże na polu. Bóg stale przymnaża nam łask. Jakże będziemy kiedyś żałować, że za życia z nich nie korzystaliśmy. Zyskać odpust zupełny. I możemy ten odpust ofiarować za siebie, bądź za kogoś zmarłego. Nie możemy za żyjących. Gdybyśmy pojęli tajemnicę odpustów, to nie marnowalibyśmy dni. Zwłaszcza ofiarując te odpusty, czy to za siebie, czy za zmarłych, którym tylko my możemy przyjść z pomocą, oni sami sobie już nie pomogą. Spotykam ludzi chodzących do świątyni, którzy żartują sobie: proszę księdza, gdyby wszyscy mieli takie grzechy jak ja, to świat byłby cudowniejszy. Jakoś jak człowiek umrze, to sobie z tym Bogiem poradzę, choćby do czyśćca się dostać. Nie żartuj sobie z czyśćca. Nigdy nie żartuj sobie z czyśćca. Choć jest to miejsce przeogromnej miłości Boga do człowieka, że człowiek nie idzie na potępienie, ale ma jeszcze szansę oczyścić siebie, odpokutować. To jednak nie jest to sanatorium, gdzie siedzi się wygodnie z nogą założoną na drugą w fotelu i czeka w kolejce, kiedy będzie można wejść do nieba. Oj nie. I z pomocą przychodzi mi siostra Faustyna. W dzienniczku zapisała, posłuchajcie. Ujrzałam anioła stróża, który mi kazał pójść za sobą. W jednej chwili znaleźliśmy się w miejscu mglistym, napełnionym ogniem, a w nim całe mnóstwo dusz cierpiących. Te dusze modlą się bardzo gorąco, ale bez skutku dla siebie.
My tylko możemy przyjść im z pomocą. Płomienie, które paliły je, nie dotykały się mnie. Mój anioł stróż nie odstępował mnie ani na chwilę i zapytałam się tych dusz, jakie jest ich największe cierpienie. I odpowiedziały mi jednozgodnie, że największe cierpienie dla nich to tęsknota za Bogiem. Widziałam Matkę Bożą odwiedzającą duszę w czyśćcu. Dusze nazywają Maryję gwiazdą morza. Ona przynosi im ochłodę. Chciałam więcej z nimi porozmawiać, ale mój anioł stróż dał mi znak do wyjścia. Wyszliśmy za drzwi tego więzienia cierpiącego. Usłyszałam głos wewnętrzny, który powiedział: miłosierdzie moje nie chce tego, ale sprawiedliwość każe. Od tej chwili ściślej obcuję z duszami cierpiącymi. Miłosierdzie moje nie chce tego, ale sprawiedliwość każe. Ale jest jeszcze jeden fragment, bardziej przeszywający, kiedy Jezus mówi do siostry Faustyny, że Jego sprawiedliwość każe mu siostrę Faustynę umieścić na jeden dzień w czyśćcu. Oj, zadrżałem. To jak Faustyna na jeden dzień do czyśćca, to gdzie ja? Ale Jezus mówi, moje miłosierdzie pozwala dokonać wyboru. Jeden dzień w czyśćcu, albo pozostawię cię na ziemi na krótką chwilę, ale będziesz cierpieć. Wybieraj. Siostra Faustyna w swoim stylu mówi: Panie, dla Ciebie jedno i drugie. Mogę pozostać na krótką chwilę na ziemi i cierpieć, im być jeden dzień w czyśćcu. Jak czytamy dzienniczek, możemy wnioskować, że to Jezus dokonał wyboru, a nie Faustyna. I że pozostawił ją na krótką chwilę na ziemi. I że ta krótka chwila to ten czas między rozmową Faustyny z Jezusem, a datą jej śmierci. To tylko dziesięć lat. Ta krótka chwila na ziemi za jeden dzień w czyśćcu. To tylko dziesięć lat. Gdybyśmy pojęli tajemnicę czyśćca, to czynilibyśmy wszystko, żeby z chwilą ostatniego oddechu pójść prosto do nieba, choć nie jest to takie proste. Ale tyle chwil marnujemy w swoim życiu, żeby odpokutować za to, co było słabe i grzeszne, żeby zyskiwać odpusty, żeby już tu otwierać bramy nieba.
W naszej tarnowskiej diecezji jest sporo czcicieli świętego ojca Pio z Pietrelciny. Którejś nocy do tego mistyka przyszła dusza czyśćcowa. Zaskoczony zapytał, czego pragniesz? Dusza czyśćcowa miała powiedzieć, od ciebie zależy, jak długo będę przebywać w czyśćcu. Więc ojciec Pio, jak sam potem wspominał, na jednym oddechu powiedział, to do rana bądź w tym czyśćcu. A dusza miała zawyć z bólu, ty okrutniku. Wtedy ojciec Pio uświadomił sobie, czym jest czyściec, choć obcował z duszami w czyśćcu cierpiącymi. Dzisiejsze nasze ostatnie nowennowe spotkanie jest dobrą okazją, żeby zapytać siebie, co zrobiłem, żeby uratować swoją duszę na dziś, na jutro? Co zrobiłem, żeby uratować duszę w czyśćcu cierpiące? Kiedy ostatnio modliłem się za moich zmarłych? Kiedy ofiarowałem odpust? Kiedy komunię świętą? Kiedy modlitwę jedną czy drugą? Kiedy ofiarowałem mszę świętą za moich zmarłych, którzy czekają na moje wsparcie? Dusze w czyśćcu cierpiące nigdy nie pozostają dłużne tym, którzy wprowadzili je do nieba swoimi odpustami, modlitwami, Eucharystią, Komunią Świętą. Pamiętam z dzieciństwa, jak mama mówiła, jeśli chce się obudzić rano punktualnie o którejś z godzin, to żeby się pomodlić do dusz czyśćcowych. Nie, to nie była praktyka zabobonna. To po prostu działało w przestrzeniach wiary. A tak na ucho wam powiem, że ile razy wyjeżdżam w podróż z pielgrzymami i zawsze boimy się, zwłaszcza kontroli granicznych, tam gdzie nie ma strefy Schengen. Więc są kontrole i paszporty i zawsze nam mówią, postoicie kilka godzin na granicy. To my całą drogę modlimy się za zmarłych pracowników Straży Granicznej, żeby żywi nam pomogli. Pięć minut i jesteśmy po odprawie. Jest tyle dusz w czyśćcu cierpiących, które potrzebują naszej modlitwy. Kiedyś zapytano matkę Teresę z Kalkuty, czy nie przeszkadza jej to, że każdy dziennikarz chce z nią przeprowadzić wywiad i zrobić zdjęcie. Ta świątobliwa zakonnica uśmiechnęła się i mówi, nie, nie przeszkadza mi to, niech robią te zdjęcia. Dlaczego, matko? Bo umówiłam się z moim Bogiem, że za każde zdjęcie, które mi zrobią, On jedną duszę uwolni z czyśćca.
A ja? Skoro nie mam cienia wątpliwości, że Bóg naprawdę jest, to o co umówię się dzisiaj z moim Bogiem, żeby każdego dnia jedną duszę uwalniać z czyśćca?